Dobry moi drodzy, z tym naszym Excelem to jest tak, że niektóre rozwiązania wydają się mega skomplikowane, a w rzeczywistości są bardzo, bardzo proste do zrobienia. I takie właśnie zastosowanie, takie rozwiązanie pokażę Wam dzisiaj, a konkretnie będziemy sobie uzupełniać wartości w formularzu na podstawie wartości, którą user wybrał z listy rozwijanej. Mamy więc taką formatkę, gdzie z listy rozwijanej będziemy wybierali pracownika i wszystkie dane o tym pracowniku mają się uzupełnić już samodzielnie. Oczywiście te dane nie wezmą się znikąd, tylko mamy je wszystkie w arkuszu dane i w tymże arkuszu jest obiekt tabela. Ten obiekt nazywa się TB pracownicy. W pierwszej kolumnie tego obiektu, tej tabeli znajduje się oczywiście informacja o pracowniku, czyli unikalne imię i nazwisko. No i oczywiście dalej mamy pozostałe informacje, które w tej samej kolejności, co w naszej formatce, są tutaj wypisane. Ich tutaj jest jeszcze sporo, sporo więcej. Tutaj już listę rozwijaną mamy gotową. Ta lista jest dynamiczna i oparta na kolumnie z pracownikami właśnie obiektu tabela. Jeżeli chcesz wiedzieć, w jaki sposób to zrobić, to już kręciłam o tym film, także śmiało w opisie pod filmem znajduje się link do tego filmu. Cały trik polega tutaj po prostu na napisaniu zwykłej funkcji wyszukaj pionowo, więc zacznijmy ją pisać i zastanówmy się, jakie będą tutaj trudności. Wyszukaj pionowo, będziemy oczywiście szukali człowieka wybranego z listy rozwijanej. Ten człowiek to będzie zawsze ten sam człowiek, więc zablokuję go. Gdzie będziemy go szukali? Będziemy go szukali w całej tabeli pracownicy, czyli mogę ją sobie tutaj wskazać daleko, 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 ok, lub wpisać nazwę tej tabeli. Jedno i drugie rozwiązanie jest jak najbardziej ok. No i teraz pytanie, którą kolumnę chcemy z tej tabeli wyświetlać. Ponieważ jest to imię matki, to jestem w imieniu matki, to drugą kolumnę na pewno i będziemy szukać dokładnie, czyli 0 w drugim argumencie sobie wpiszę. Natomiast tak, w tej chwili szukamy imienia matki i wpisałam tutaj drugą kolumnę. Natomiast za chwilkę będziemy chcieli szukać imię ojca, który jest w trzeciej kolumnie, później data urodzenia w czwartej i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście nie chce mi się za każdym razem pisać tej funkcji i podmieniać tutaj numeru kolumny, więc pójdę sobie na łatwiznę. Na razie zatwierdzę. Aleksandra to jest matka Anny Nowak. Natomiast tak jak powiedziałam, nie chcę robić tego za każdym razem dla każdej informacji, bo tutaj powinnam była na przykład zmienić na trójeczkę, Franciszek jest tatą tej pani i tak dalej, i tak dalej.
Więc żeby nie edytować każdej funkcji i podmieniać numeru kolumn, ja po prostu sobie te numerki wpiszę gdzieś tutaj w kolumnie pomocniczej. Czyli imię matki to 2, imię ojca 3, miejsce urodzenia 4 i tak dalej, i tak dalej. Po prostu przeciągnę to. Mogłam to przeciągnąć, dlatego że dane zarówno w formatce, jak i w naszej tabeli z pracownikami są ułożone w tej samej kolejności. Jeżeli by nie były, albo jeżeli nie chciało, jeżeli wiedziałabym, że one mogą się zmienić, no to tutaj już warto byłoby może z funkcjami kombinować, na przykład z funkcją podaj pozycję. Natomiast trzeba byłoby dbać, żeby te opisy były identyczne, te albo właśnie w kolumnie pomocniczej. Ja natomiast wiem, że kolejność mi się nie pozmienia, także to, co tutaj ręcznie wpisałam, jest jak najbardziej wystarczające. No i jak już to mam, to teraz właśnie wystarczy zmodyfikować funkcję wyszukaj pionowo i zamiast trzeciego argumentu wpisanego z palucha po prostu wskazać komórkę H5, w której znajduje się ten szukany numerek. Dam OK i jak sobie tą formułkę skopiuję w dół, to wszystko mi się bardzo ładnie wypełni i wszystkie te informacje dotyczą pracownika, który został wybrany z listy, prawda? Jak sobie to pozmieniam, to widać, że rzeczywiście tutaj te informacje się zmieniają. Gorzej jednak, jak pracownik nie jest wybrany, bo to mi generuje błędy funkcji wyszukaj pionowo, która nie może znaleźć wartości pustej w tabeli z pracownikami. Więc żeby zabezpieczyć się przed taką sytuacją, to można dokonać jednej małej modyfikacji tej funkcji, mianowicie napisać, że jeżeli ta komórka, oczywiście zablokowana, jest równa pusta, czyli po prostu nic w niej nie ma, to nic mamy nie pisać. A jeżeli tak nie jest, to mamy szukać pionowo. Zamknę nawias, za tym zatwierdzę, skopiuję w dół. O, i zamiast błędów, zamiast błędów ND, po prostu nic mi się nie wyświetliło. Oczywiście jak wybiorę pracownika, to teraz wszystko widać. Ta kolumna H tutaj, ona jest bardzo fajna, bo dzięki temu wiemy, z której kolumny funkcja ma pobierać dane, natomiast jest zupełnie niepotrzebna użytkownikowi, wręcz nawet warto byłoby, żeby on nie wiedział, że ta kolumna w ogóle istnieje, więc śmiało możemy sobie ją po prostu ukryć. Funkcja będzie bardzo ładnie działała, natomiast użytkownik tego po prostu nie będzie widział. Jeśli podobał Ci się ten trik, to koniecznie subskrybuj mój kanał, zostaw komentarz i daj łapkę w górę, żebym wiedziała, że Ci się podobało i przede wszystkim, że Ci się to przyda.